Że najchętniej to by dostał admina.
Dobrze, masz ci daj mu admina.
ZenciaK, powiedz mi, skąd się dowiedziałeś o tym serwerze?
Panuj, panuj.
Ale o co chodzi? <laughs> Nie wytrzymam. Cześć, to jest zenciak, jest to, słuchajcie, kolejny odcinek z cheatowania na moim kanale i słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, musicie tutaj wbić 1000 łapek w górę, słuchajcie, 1000 łapek w górę równa się kolejny odcinek, bo jeżeli tego nie wbijecie, zamykam oficjalnie tą serię i po prostu będzie koniec, także słuchajcie, wbijajcie teraz tutaj wszyscy łapki w górę, żeby ten film dotarł właśnie do jak największej ilości osób i wysyłajcie ten film do każdemu, żeby po prostu wbić te 1000 łapek, no, także myślę, że spoko. No i słuchajcie, wszyscy w komentarzu teraz piszecie swój nick. Czemu? Dlatego, że będziecie mieli wtedy szansę na wygranie Swaggera na moim nowym serwerze ytmc.pl. Zresztą nie tylko moim, tylko po prostu wielu youtuberów. No więc słuchajcie, wszyscy wbijajcie na ten serwer, w ogóle ytmc.pl startuje w sobotę o godzinie 16. Wszystkich oczywiście zapraszam. No i oczywiście musicie zasubskrybować kanał z dzwonem, łapkę w górę i właśnie napiszcie ten komentarz, żeby brać udział. Dołączajcie do mojego Discorda i po prostu zapraszam do oglądania. Cześć. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na jakimś serwerze w ogóle PvP, nie wiem, co ja tutaj robię, ale kurde, jest tu jakiś admin chyba, jest jakiś Hubert, właściciel. Jestem na cheatach, dawno nie było w ogóle cheatowania i chciałbym wbić tam generalnie, dobra, mam skopiowane w razie czego TeamSpeaka jego. Co możemy tutaj zrobić? Czy możemy tutaj... No kurde, chyba nie możemy. Chyba nie możemy za bardzo sobie bany hopować. Chociaż tak lekko. Chociaż tak lekko może... Nie no kurde, nie możemy za bardzo. To będzie mnie cofało, nie ma sensu. Dobra, pójdziemy się na razie tak bić. Jest jakiś serwer w ogóle PvP, taki chest bardziej. I widzę, że już jest problem z tym, że ten ziomek ma kurde diamentowego seta, ale spróbuję go zabić na killaurze. Spróbuję go zabić na killaurze z 1000 kratek. Może mi się to uda jakoś, ale wątpię, kurde, będzie to mega ciężkie. Okej, okej. Nie, to jest niemożliwe, żebym tego go zabił, kurde. Nie mam pomysłu za bardzo, jak to zrobić, słuchajcie. Nie wiem, co mogę sobie tu jeszcze włączyć, żeby na pewno... Już piszę, że mam cheaty, kurde. Nie podoba mi się to. Proszę tak szybko nie pisać. Nie chcę jeszcze bana. Ten film musi troszkę potrwać, bo dawno nie było cheatowania, więc dlatego musi troszkę dłużej potrwać niż normalnie. Oni mają jakiś sojusz. I nie mam kompletnie zielonego pojęcia, jak ich tutaj zabić, nie? Nie wiem, czy tu jest... Chyba że walimy ich. Walimy ich i idziemy po jakieś itemy, bo... To jest plan w sumie generalnie. Z tego co widzę, to jest nawet dobry plan możliwe. Kurde, goni mnie, goni mnie. Nie, dobra, nie ucieknę, nie ucieknę, nie ucieknę. Dobra, walimy go, walimy go. Nie no, musimy go zabić jakoś. Musimy go jakoś zabić, no ale to jest niemożliwe, kurde. Ale te serwery chest PvP są po prostu loserskie, kurde, nie, bez kitu. Kompletnie mi się już widzę, że nie podobają serwery chest PvP. To jest, kurde, masakra. Kiedyś to było spoko, teraz to jest praktycznie niemożliwe, żeby kogoś tutaj zabić kompletnie. Może ktoś tam jest, może ktoś tam jest, kto ma jakiegoś słabszego seta. Fajnie by było, fajnie by było. Nie wiem, jak tam tylko dojść. Jak tam mogę dojść? Halo, czat, czat, pomóżcie mi. Ten serwer w ogóle Dopiero go znalazłem. Jest tutaj 10 osób, ale mi się zdaje, że fajnie, że jest właściciel, więc możemy go fajnie patrolować. Może powie, o zenciak, zenciak, dobra, nie banuję, nie banuję. To może tak będzie, więc by było spoczko. Dobra, tu jest chyba jakaś skrzynka, na pewno tu jest jakaś skrzynka. Generalnie, no w sumie widzę te skrzynki, więc beka, beka ze mnie. No i słuchajcie, wbijajcie właśnie na mój serwer. Napiszcie wszyscy komentarze, kto będzie na serwerze ytmc.pl, słuchajcie, moi drodzy. ytmc.pl. Mi się zdaje, że mega warto, fajny serwer oczywiście dla widzów, od nas, youtuberów. I słuchajcie, co się teraz dzieje? Co się teraz dzieje? To jest totalna... Nie no, to jest jakiś żart, to jest jakiś żart, to jest niemożliwe, żeby ich zabić, kurde, bez seta. Jak ja mam ich zabić bez kurde, żadnych itemów? No what the fuck, what the fuck, co ja tu mam zrobić? Co tu mam zrobić, czat, co ja mam tu zrobić? Czat, w ogóle czemu mówię czat? Czemu mówię czat, halo? Dobra, nieważne czemu mówię czat. Przyzwyczaiłem się do live'u w sumie. Ej, kurde, tu jest chyba jakiś admin. Bo tak mi jakoś, nie wiem. Czekaj, może napiszmy, jest admin jeszcze? Napiszmy, czy jest admin, bo w sumie to on ma chyba we mnie troszkę wyrąbane z tego, co widzę. Nie wiem, co możemy tutaj włączyć. Może biegajmy, kurde, czekajcie. Jest taki generalnie fajny taki cheat, że mi tak bania będzie napierdzielała. Chyba to jest retard, chociaż pewnie nie jestem. Zaraz zobaczymy. Retard to był? Swim arm? Nie wiem, włączmy wszystko. Twerk. O! Pa, twerkuję. Dobra, będę tak napierdzielał. Nie no, tak nie będę napierdzielał. Zróbmy, żeby mi po prostu głowa napierdzielała. To będzie kozacko. Dobra, boję się, że zaraz bana dostanę. Albo dobra, zróbmy normal. Dobra, nie wiem, czy to coś daje. Mam nadzieję, że tak. Że widać, że mam cheaty. Generalnie odpala mi się nowy item. No super, nowy item w item shopie. Zaraz go kupię chyba, żeby kurde kogoś tutaj zabić, bo... Masakra, masakra. Totalna, totalne dno. Halo, gdzie jest jakiś admin? Kurde, dobra, będę bił boty. Będę bił boty, żeby dostać bana. Powiem, że dostałem przez przypadek. I że to jest niemożliwe. Halo? Panie? Panie bocie? Fajny zlagowany serwer. Generalnie fajne, że boty mogę uderzać. XD. Pozdro. Fajny, fajny, fajny. <laughs> Nie no kurde, czat no. Dobra, dostałem bana, jest, udało się to zrobić. Tylko że w sumie chciałem kogoś zabić, ale no szkoda. Wbijamy na TeamSpeaka w tym momencie, wbijam na TeamSpeaka, jak nikogo nie będzie na TeamSpeaku o tej godzinie, to ja chyba kogoś zabiję. No zabiję każdego, zabiję, no zabiję. Dobra, nie ma co, wbijam na TeamSpeaka, słuchajcie. Nie ma sensu, kurde, tutaj się przejmować. O fuck, wbiłem na niku zenciak, jest problem, jest problem. Halo?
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 Halo? No, halo.
Halo,
Ty, ZenciaK, co ty tutaj robisz?
dostałem bana.
Halo, ZenciaK, poczekaj, odbanuję cię.
ZenciaK, co ty kurwa robisz?
Co robię?
Za co bana dostałeś?
Ej, to jest fake? To jest fake?
Pozdro YouTube, pozdro YouTube.
O,
Ale
Pozdro.
pozdrawiamy ty.
przecież ja nic nie nagrywałem.
Masti!
Ej, to jest głos, kurwa, serio może to być.
Ale o co chodzi?
Zięciaku, ci daję umbana.
Ty, ZenciaK, powiedz wylewolwowany rewolwer.
Wyrewolwerowany rewolwer.
Dobra, to prawdziwy zenciak.
Dobra, daj mu bana.
A co, jesteś wyrewolwerowany
Zenciak kocha swoich...
Dałem!
rewolwerowiec?
Zenciak kocha swoich widzów?
Tak, kocham ich.
A wiesz, no, że jestem twoim widzem i nagrasz mi reklamę serwera?
Ja też jestem twoim widzem.
Ale czy... Jak ja mam ci nagrywać reklamę serwera, jak ty mnie zbanowałeś? Za cheaty.
No już cię odbanowałem,
Odbanowany jesteś przecież.
Boże, o
mordeczko, tylko nie wiedziałem,
Przecież
co ci chodzi?
że
jesteś odbanowany, co ty gadasz, nie kłam.
No ale dostałem bana i zginąłem przez to. Czemu w ogóle nie mam żadnej rangi na serwerze?
O.
Patrzcie, napisałem XD, halo, poproszę jakąś rangę na serwerze, tak?
Dobrze, ci daję.
Tak, poproszę, najchętniej to bym dostał admina.
Dobrze, Masti, daj mu admina.
No nie!
Ty, ale...
Kurwa, twoje.
Nie, poczekaj, poczekaj, Basti!
Mogę dostać admina?
Tak, możesz.
To daj.
Masti, daj mu admina.
Jak nagrasz reklamę?
Masti, patrz PW!
Nagram wam reklamę, jak dacie mi admina teraz. To...
Dobrze, dam ci nawet właściciela.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Masti, daj mu właściciela.
Czekaj, już mu nadaję.
Ty się przygotuj na backupa już.
Co ty? Przecież ja wam nie zrobię nic.
Dobrze.
Obiecuję.
I tak wszystkie są niedozwolone, zablokowane, tak więc Bruce takie inne.
Nie, ta. Masz Sphera zablokowanego.
Tak, wszystko jest zablokowane.
Dobra, to mogę? Daliście mi już?
Czekaj, czekaj.
A mi nie chcesz dać właściciela.
No ale Boże, ja tutaj nagrywam, tak?
Dobra. Ale to jest król, a ty nie jesteś królem, to jest ta różnica.
<laughs> Zgaszony.
O nie. I kik Zenciaka z serwera.
Ej, tepnij się jakiś admin do mnie. Halo.
Jaki masz nick?
No taki, XD.
No jestem.
Bo mi moja premka tutaj nie działa. Nie widzę cię.
O ty śmieciu.
Nie bij mnie. Vanisha wyłącz.
A mnie widzisz, przyjaciółko?
I co teraz?
Pokaż się. Weź ściągnij seta.
I co?
A ja nie mam. Kilaurę masz, weź się, odpaliłeś się.
Kurde. Nie mam kill aury.
Zenciak, weź, wstyd.
Fajnie, screena ci zrobiłem. Podobasz mi się, więc zrobiłem ci screena, żebym mógł sobie na tapetę ustawić, jak będę zasypiał.
On ma tego.
No.
To będzie na tego, no.
O, bo bany hopa w ogóle nie masz
Nie.
No bo nie ma bany chopa.
odpalonego.
Zenciuś, Zenciuś.
Ej, słuchajcie, dobra, mam tego właściciela czy nie? Bo wychodzę.
ZenciaK, wejdź na zenciak prawdziwy.
Ja chcę na tym niku.
Ej, to będzie 100% odcinek, to będzie 100%
No czekaj.
Nieprawda.
odcinek, bo zrobił screena. Zrobił screena.
No bo...
Będzie odcinek niszczenie serwera.
Nieprawda. To mogę tego admina czy nie?
No już, dajemy ci. Mastiwemu tam daj na ten nick jaki chce.
Ty, Masti, zobacz, co ja ci napisałem na tym spiku.
Już, już.
Olo, mam admina!
Widziałeś?
O.
Napisałem ci to?
Ej, czemu mi daliście admina w sumie?
Weź się! Albo chciałeś.
A jakbym wam rozwalił teraz serwer?
Ty, Masti, zrobiłeś to, co ja ci napisałem?
Ale wszystko jest zablokowane, tak więc nic nie zrobisz.
Masti, zrobiłeś to, co ja ci napisałem?
Na pewno jest wszystko zablokowane?
O.
Nie, bo nie, na pewno
Jesteś tego pewny?
Nie.
nie jest wszystko zablokowane.
Dobra, nie, spokojnie. Jak zepsujesz serwer, to ci dramę nagram.
A jak zrobię przez przypadek... Tak. A nie mogę, dobra, nieważne.
Nie! Dobra, spokojnie, spokojnie.
Nieważne, żartowałem. Ej, dobra, ej, daliście mi admina? Serio?
O.
Serio?
A co, nie chcesz? To możesz zabrać.
Zenciak!
A czemu nie mogę banować ludzi?
Zenciak!
No bo nie możesz.
To, Masti, zrobiłeś to?
Zenciak, ZenciaK, powiedz mi, skąd się dowiedziałeś o tym serwerze?
Nie dowiedziałem się.
Ja chyba wiem, czekaj, on ma też swój serwer, tak? Dobrze myślę?
Ej, kurde.
Banuj, banuj, banuj.
Ale o co chodzi? <laughs> Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Czemu wy mi daliście rangę na serwerze?
Dobra, dzięki.
Znaczy nie no, tylko kliknąłem tak, żeby było. Dobra, nagrywałem, macie mnie.
Dobra, pozdro YouTube'a.
Elo, ej! Ale jak w zamian za to, że zkikowałeś moich graczy, masz teraz dać opisie tak. Najlepszy serwer PMC Pro PvP. I nie ma już ten odwrotu. Bo zobaczysz, co się stanie z tobą.
Wbijać na kanał do Nextdev, reklama, here.
Dobra, dobra. Ja dzięki za odcinek.
Ser, obiecujesz?
Siema, zostawcie łapkę w górę.
Obiecujesz?
Cześć.
Bo pozdrowcie.
Elo?